Punkt czwarty, proszę Państwa, podjęcie uchwał. Uchwała w sprawie podpisania przez Gminę Ochotnica Dolna umowy partnerskiej z miastem i gminą Szczawnica oraz gminą Krościenko dotyczącej realizacji projektu pod nazwą Rozwój infrastruktury wykorzystującej OZE do wytwarzania energii cieplnej i elektrycznej w gminach partnerskich Ochotnica Dolna, Krościenko nad Dunajcem i Szczawnica, składanego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego na lata 2014-2020. Oś 4, Regionalna Polityka Energetyczna, działanie 4.1, zwiększenie wykorzystania odnawialnych źródeł energii. Bardzo bym prosił o zreferowanie tego punktu i dla przypomnienia powiem, że można sesję publikować od tego właśnie punktu czwartego.
Aha, czyli lex retroactive, tak? Prawo działa tutaj.
Panie Kruczyk, rozmawiałem z policją, ja jeszcze raz powtórzę, są to sprawy tak delikatne, że nie powinniśmy o tym mówić publicznie, bo
Tak?
jeśli są tematy, które możemy potwierdzić, które są ważne, które stwierdzone, no to jest ok.
A panie przewodniczący, czy pan zauważył, że ja złożyłem właśnie wniosek, żebyśmy rozmawiali to na posiedzeniu sesji?
Jeżeli są to domysły, no to proszę, będziemy o tym dyskutować we wtorek.
Zauważył pan to? A nie pan zauważył? No właśnie, ale dokładnie.
Bardzo proszę o zreferowanie tego punktu.
Złożyłem po to wniosek, żebyśmy nie dyskutowali na sesji. A to, że próbujecie teraz utajnić, coście utajnili, co tutaj nowego padło? Co tu nowego padło, pytam się.
Bzdety, bzdury, przegłosowany.
Tylko tyle padło.
Rada może wszystko, panie Kruczyk.
Ale nie dotyczy.
Proszę uszanować wolę Rady. Panie Tadeuszu, bardzo.
Przedmiotem dzisiejszej sesji jest podjęcie uchwały w sprawie podpisania przez Gminę Ochotnica Dolna umowy partnerskiej z miastem i gminą Szczawnica oraz gminą Krościenko. Gmina Ochotnica uczestniczy razem z wymienionymi gminami w wspólnym wniosku na baterie fotowoltaiczne bądź 200 instalacji strony gminy Ochotnica Dolna. Moc tej instalacji według audytów będzie obliczana w granicach 2 kW. Uchwała musi być podjęta w tym tygodniu po to, żeby można było procedować następne dalsze działanie w tym przedmiocie. Przedmiotowa uchwała, tak jak wspomniałem, jest niezbędna do wyrażenia ostatniej zgody na podpisanie umowy partnerskiej między gminami Ochotnica Dolna z miastem gminą Szczawnica, a gminą Krościenko. To jest najważniejsze w tej uchwale.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych chciałby w tym temacie zabrać głos? Pan Andrzej Żunger.
Chwalicie się tym projektem od pół roku, że będzie realizowany, więc dziwię się naprawdę, że nikt nie wiedział, że będzie takie porozumienie potrzebne wcześniej. I zwołujecie sesję na ten jeden punkt, ale spokojnie. Raz mi przyszli, tylko ja chciałem poinformować, że zawiadomienia na tę sesję zostały wysłane 15 zwykłym listem, a mamy dzisiaj 18 sesję, więc w ogóle pan pomija cały tryb,
Dziękuję, że pan przyszedł w ogóle.
ale ja tylko mówię, jakim trybem pan informuje. 15 wysłany list zwykły, nawet nie priorytet, i tak samo informowaliście o tym spotkaniu.
Proszę Państwa, nic, panie Rąger, nic nie dzieje się tutaj bez, nic nie dzieje się z...
Nie tak, pan proszę.
Ja myślę, że się dzieje bez powodu, bo sesja tylko celowo zwołana właśnie, żeby odbębnić
Nic się dzieje, proszę pana Rąger, niezgodnie z regulaminem Rady Gminy.
ten protokół, bo ja myślę, że najważniejsze nie jest ten punkt, tylko że przyjęcie tego zakłamanego protokołu przez pana.
Przed sesją pan został trzy dni pan został poinformowany przed sesją. Ja może przypomnę tutaj, że jest to projekt, jest to potrzebna uchwała, projekt uchwały partnerskiej do kontynuacji dalszych działań, tak, panie Tadeuszu?
Tak, i jeszcze dopowiem, że o takie podjęliśmy informacje ze strony gminy Szczawnica w tym tygodniu, więc innej formy sesji nie można było przyjąć.
I wszystkie gminy w tym tygodniu podejmują tą
I wszyscy
Czy
uchwałę.
Szczawnica i
myśmy
Tak, jak już się teraz widzieli, to no.
Krościenko i my również, to jest zresztą.
Szczawnica przewodniczy w tym projekcie, tak? I ona to monitoruje i oni dopiero w poniedziałek wysłali projekt uchwały, jaki musimy podjąć. Proszę Państwa, bardzo proszę.
I jeszcze może jedno pytanie, bo ja mam pytanie, bo to, co słyszałem, to ten projekt dotyczy 2 kW, tak?
Nie, to więc powiedziałem tak, że większość to
No tak usłyszałem.
Wszyscy mają mamy tak.
2 kW, z tym, że to według audytu energetycznego będzie określane.
A, o właśnie, to chciałem usłyszeć. Chodzi o audyt, no tak.
Tak, to można pytania określane wielkość.
No to dziękuję. Mhm.
Dziękuję bardzo. Jeszcze słówko.
Autopoprawka, prosi o wniesienie autopoprawki, tam jest słowo przez dwa razy użyte, czyli wpisana została omyłka. Pierwsze słowo przez wyraża się wolne zawarcia przez podkreślnik. W paragrafie pierwszym.
Szanowni Państwo, przystępuję do odczytania uchwały. Uchwała nr 43/320 Przez 18 Rady Gminy Ochotnica Dolna z dnia 18 stycznia 2018 roku w sprawie podpisania przez Gminę Ochotnica Dolna umowy partnerskiej z miastem i gminą Szczawnica oraz gminą Krościenko dotyczącej realizacji projektu pod nazwą Rozwój infrastruktury wykorzystującej OZE do wytwarzania energii cieplnej i elektrycznej w gminach partnerskich Ochotnica Dolna, Krościenko nad Dunajcem i Szczawnica, składanego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego na lata 2014-2020 oś 4 Regionalna Polityka Energetyczna działań 4.1 Zwiększenie wykorzystania odnawialnych źródeł energii. Podstawa prawna jak w druku, uchwała z poprawką, którą zgłosił pan Tadeusz. Kto jest za podjęciem tej uchwały? Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Punktem piątym, proszę Państwa, jest zakończenie sesji. Zamykam 43. Nadzwyczajną sesję Rady Gminy o godzinie 9:30.